Miejscowość Barcin w okresie zaboru pruskiego była to miejscowość Bartelstein, to należy tak się nazywała, albo, albo Barcin. Podlegała okręgowi poznańskiemu, była blisko Szubina, była, patrząc na mapę, na południe od Bydgoszczy. W tej miejscowości Barcin urodziła się i wychowywała moja prababcia Petronela z domu Hartwig. Prababcia owa, to jest to pokolenie popowstaniowe, styczniowe, to jest tak, nie pamiętam daty urodzenia, ale jej data urodzenia mogła sięgać prawie powstania styczniowego, czyli tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Ona dożyła prawie stu lat, więc tak samo jej mąż, pradziadek, dożył prawie stu lat. To byli ludzie bardzo, bardzo wiekowi, ale bardzo umysłowo sprawni i, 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 i bardzo mm, dobrze rozwiniętą pamięcią historyczną. A więc moja prababcia Petronela z domu Hartwig poznała w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku mojego pradziadka o nazwisku Różański. Na imię mu było Antoni. I ów pradziadek pochodził z miejscowości na północ od Częstochowy, która się wówczas nazywała Wąsosz. Wąsosz, dziś na mapie jak spojrzymy, to jest górny, dolny, teraz w ogóle to jest teren Blachownia, ale wtedy Blachowni jako takiej nie było. To była historyczna nazwa dwóch wsi, czy jednego terenu zwanego Wąsoszem. Mój pradziadek poznał moją prababcię i ożenił się z nią w miejscowości Barcin. Jednak ponieważ jego zawodem było kotlarstwo, był ślusarzem kotłowym, prawdopodobnie wędrował za pracą w okręgi różne przemysłowe i stąd w sumie z Wąsosza znalazł się w Siemianowicach Śląskich. Pamiętam, to już jest moja osobista pamięć, na ulicy Śmiłowskiego dziewięć, na parterze mieszkanie takie typowo śląskie, gdzie się wchodziło wprost do kuchni z klatki schodowej. W tej kuchni był taki stół krzyżakowy, był taki piec, na którym moja prababcia kisiła żur, i to nie tylko dla siebie, ale praktycznie <laughs> dla całego miasta. Był zegar z kukułką, ciężarki, pod zegarem była ryczka.
No, oczywiście takie kuchenne wyposażenia typowe dla, dla takiej śląskiej kuchni. Ubikacji w tym mieszkaniu nie było w ogóle, był tam U M S tak zwany gdzieś w, w rejonie podwórka, tam były na podwórku chlewiki. Każdy w tych chlewikach coś tam hodował niewielkiego. Z tej kuchni się przechodziło przez takie przeszklone drzwi do pokoju sypialno-stołowego. I to były, to były dwie izby. To było całe mieszkanie mojej prababci w Siemianowicach Śląskich.